Witam wszystkich ponownie, ludziska, tutaj shoehart i kontynuujemy grę Robin Hood Legenda Sherwood. Mówiłem, że będę kontynuował, nie wiem, czy mówiłem, ale taki miałem zamysł, że będę kontynuował od momentu, kiedy zabiję Puszkogłowego. No i właśnie to jest ten moment, leży martwy. I cóż, musimy uwolnić Robin Hooda. Nie wiem, czy gra nie jest za głośno. Dzięki. Trochę to obniżmy, co? Minimalnie. Okej. Wstecz. Kontynuuję. I musimy uwolnić Robin Hooda. Gdzie ja dałem moich kompanów? Tutaj. Teraz schowamy się w tym domku. Możecie podbiec. Nic wam się nie stanie, uwierzcie mi. Albo nie, zamiast tego domku schowamy się tutaj. Będzie bliżej. Okej, mamy tutaj więzienie, do którego udamy się najpierw. Może, a nuż może Robin Hood tutaj siedzi. Okej, tutaj pewnie są sami łucznicy. Zresztą zobaczmy. No, nie sami łucznicy. Na pewno dwóch to są łucznicy. Mogę się założyć. No właśnie. Są dwaj łucznicy. Przydałoby się tym Haroldem użyć strzał. Bo jakoś nie wątpię, żebym... Wątpię, żebym wyszedł z tego żywy. Tylko poczekajmy, aż oni tutaj się przejdą dalej. No, panowie zechcą przejść. Dzięki. Spróbujemy rozstrzelać tych łuczników. Tylko czy to się uda? Masz celność? Nie masz celności. Idź tu. Okej, ten coś podejrzewa. Dalej nie mam celności, popatrzcie. Nie wiem, czy to jest spowodowane mgłą. No tak. Spadaj. Uciekaj. No nie, no to już po nim, tak? Run! Dobra, teraz musimy Willem tutaj. Szybko, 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 szybko. No kurde. Okej, udało nam się w ostatniej chwili uratować Harolda. Inaczej byłoby kiepsko. Dobra, wycofaj się tutaj.
Jest tam kto? Opanuję się. Zadowolony?
Dobra. Teraz został jeden.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Aż chce się ich dobić, ale cóż, staramy się mieć dużo uratowanych żyć, więc zwiążmy ich.
Lady Marian, ulecz Harolda. Okej, wiążemy ich. Już myślałem, że jest po Haroldzie. I zastanawiałem się, czy już powoli gry nie wczytywać, ale jednak udało mu się uciec. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, rozwiąż jeszcze tego. I Will, sprawdź więzienie. O ile mnie pamięć nie myli, a może mnie mylić, w więzieniu jest czarny tchórze, czarny puszkogłowy. Myślimy sobie, że to jest Robin Hood, a tu jednak jest czarny puszkogłowy. Więc lepiej jest uleczyć Willa. Ty, braciszku, już nie będziesz tutaj potrzebny. O proszę, Will nawet nie podziękował. Kogo my tu mamy?
Mów, kim jesteś!
No tak.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
To się udało.
Niech cię sen.
Na górze są sami łucznicy, z tego co pamiętam. Ale ile z tego jest prawdy, to nie wiem. Okej, stań tu.
Mów, kim jesteś!
Dasz radę kamyczkiem?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Nie dasz rady. Dobra, teraz zapisz. Bo tam, z tego co pamiętam, jest puszkogłowy czarny i wiem, że jego jest ciężko pokonać. O właśnie.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Wow, jaki tutaj próbował zrobić hard trick.
Toż to całkiem nieźle.
On mocny jest.
Opanuję się.
Jego niestety zabije.
Zadowolony?
Nie chcę, żeby go ktoś odwiązał. Słyszałem, jak jeden ze strażników rozmawiał o waszym przyjacielu. Czyż nie poszukujecie Robin Hooda? Trzymają go z innymi więźniami. Powiem wam gdzie. Gdybyś był tak hojny i powiedział, no właśnie, i właśnie tu go trzymają. Naszego Robin Hooda. To będzie ciężkie. No nie zabiję go. No i go zabił. No przecież odkliknąłem. To będzie ciężko go będzie uwolnić w tym mieście. Może spędzimy nawet 3 odcinki. To jest najgorsze. Ta monotonność jednak. To jest właśnie najgorsze. Dobra, ja bym ci radził uciekać. Nie wiem, czemu tak tu stoisz. Możesz zebrać strzałę. Will już tam jest. Dobra, bierz tam strzały szybciej. Wracaj. I teraz Will pójdzie tutaj.
Okej, co my tu mamy? Tu są sami jacyś strażnicy? Proszę, puszkogłowy. Może się... O nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Fuck. Zostawię to. A nie, nie powiedział tego. A, powiedział, dobra.
Pomacam cię moim cepikiem.
Okej, zapiszmy. Znowu walka z puszkogłowym. Tak, chciałbym zapisać.
Broń się, pomacam cię moim cepikiem.
No tak, jest szybszy. Jak na puszkogłowego jest całkiem szybki. Dobra, teraz braciszku, wiąż go. Taka zasada będzie teraz panować, że będziemy zabijać, dobijać bardziej, będziemy dobijać wszystkich oprócz... Będziemy dobijać puszkogłowego. Tylko będziemy dobijać puszkogłowego, resztę będziemy wiązać. Bo jeżeli puszkogłowy się obudzi, to będziemy musieli pokonywać go drugi raz. Co nie jest zbyt... Okej, jeden śpi. Gdyby się... Właśnie! Szlak. Musimy tu teraz stać. Okej, nie zwiąż go, tylko strzel go kamieniem może. Okej, nie strzelimy go kamieniem.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Ale możemy... O, idzie, idzie. No chodź tu, chodź, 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 chodź.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra. Teraz przydałby się braciszek tak, żeby związał tego gościa. I Lady Marion, żeby uleczyła Willa. Bo wchodzi w końcu do centrum zamku. Okej, kto się kapnął? Kurczę, nie wiem, kto mógł się kapnąć, ale ktoś się kapnął. W więzieniu? Nie, w więzieniu nie. Nie wiem. Chciałbym strzelić w czółko. O, właśnie, ktoś tu biegnie.
Znajdźcie tego kmiota!
Aha, tego co tu jest, co? Okej, może się uda kamykiem kogoś rąbnąć.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Patrzcie, nie da się, jest za daleko. I znowu nam uciekł.
Co za życie.
Okej, da się. <laughs> Jest, to jest dobre. Jaśnie dostał kamykiem. Nie, nie, bo obudzisz go. Egzekucja strasznego bandyty Robin Hooda, schwytanego przez mężnego szeryfa dzięki pomocy kupca Britlegowa z Nottingham, wynagrodzonego za ten czyn kwotą 5000 funtów. Musimy tego kupca po prostu znaleźć.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, dziecko się tu napotoczyło. Przykro mi. I kusznik.
Kto tam idzie?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej, myślę, że Willem sobie poradzimy jako tako.
To teraz zginie?
Prawda, Will? Poradzimy sobie z tobą. Okej, ten się broni, skubaniec.
Co on wyprawia? Tego to szybko nie zobaczymy.
Dobra, jego śmiech był... Za wcześnie się zaczął śmiać. Teraz tak, braciszek tak. No może trochę poczekaj.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej, następny. Łucznik, proszę bardzo.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra, łucznicy od razu padają. Zwiąż ich. No, właśnie zostaje związany. Okej, idzie następny.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej. I wiążemy kusznika. Okej, braciszek tak tu będzie. Nie będzie wchodził jeszcze do domu, bo on się przyda. I zapłaćmy trochę złota temu gościowi.
Byle dobrze wyszło.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Okej, jedna.
Zrób jak ja. Kup se cep.
Dziękuję.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej, zrób jak ja, kup se cep.
I kto teraz zginie?
Okej, jeszcze ktoś chce mi przerwać? No pewnie, że jeszcze.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Proszę, masz pieniądze.
Byle dobrze wyszło.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Okej, druga.
Byle dobrze wyszło.
Dziękuję.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Coś wam powiem.
Może za szybko, ale jak wydajnie.
Dobra. Następna.
Dziękuję. Coś wam powiem.
No proszę, dużo ma do powiedzenia.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Mówiłem, nie ruszaj się.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Dobra. Wszystkie wiadomości są na południu. Proszę bardzo. Teraz zwiążmy ich szybciutko. No. Dobra. I pewnie znając życie jeszcze ma tam...
Zrób jak ja.
Możemy jeszcze coś z niego wycisnąć.
Kup se cep.
Dobra, wszystkie są na południu. Szeryf poszedł z wizytą do swojego szwagra, gdzie świętują pojmanie Robin Hooda. Na twoim miejscu uniknąłby tego miejsca, a żydzi się tam od strażników. No tak się składa, że ja tam pójdę, bo ten szwagier ma pewnie trochę pieniędzy, które będziemy mogli ukraść. Tak wiem, tego uwolnimy, spokojnie. Jeszcze tu powinno być parę wiadomości. O i kamyczki, proszę. No ale by się jak pośpieszył, to by byłoby cudownie.
Dobra. To nie było zbyt potrzebna wiadomość. Nawet nie mam żadnego człowieka, żeby to mięsko wziąć. A nie, mam. Braciszka taka, tylko że nie wiem, czy on ma pełno. On ma pełno, więc nie będzie potrzeby, nie ma takiej potrzeby. No, weź tą wiadomość. O, jest koniczynka. Proszę bardzo. Już po nią idziemy. Akurat mam... Nie, nie, nie biegnij. Akurat mam dwie koniczyny. Będzie trzecia. Okej, teraz bym zapisał. Wiadomo. Okej. I teraz gdybyś dał radę tak szybciutko tutaj.
Banda nierobów.
Co ty tu masz? Okej. Wow, stój, stój, stój. Klęknij. Albo nawet chyba nie będziesz musiał kucać. Dobra, teraz sobie przejdź. Dobra, chyba wszystkie wiadomości na południe są wyczerpane. Sprawdźmy mapę. Tu jest chyba jeszcze jedna. Nie, to nie jest wiadomość. A nie, wiadomość to jest taki biały plusik, tak? O, jest jeszcze jedna. Dobra, i ktoś znowu zaczął coś podejrzewać. Mi się wydaje, że to będzie tutaj. No właśnie.
Pomacam cię moim cepikiem.
Co za życie.
Okej, jeden nie żyje niestety. No ale i tak zwiążemy tego drugiego.
Co?
Dobra. I tu jest jeszcze jedna wiadomość. Podnieś się.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
No, prawie sami łucznicy. Jednak to nie ma jakiegoś większego znaczenia, bo i tak tam się nie mam zamiaru udać. Okej, wejdźmy tutaj na dziedziniec.
Banda nierobów.
To tam jest? Ktoś sobie śpi, czy śpi? Otwarte drzwi, więc tak. Wejdziemy tam... No. Wejdziemy tam całą kompanią. Okej, braciszek, Lady Marian. Chodź tutaj. Harold silny, proszę bardzo, chodź tutaj. No i wszyscy tutaj. Tylko po cichutku, żeby was nie usłyszał strażnik. Zapisz, jakby się miało coś nie udać. Dobra, już idą. Tylko nas nie zauważ. O proszę.
Uzupełnij. Jest, musiałaś biegnąć! Aż ja się przestraszyłem jego reakcji. Tak spokojnie <laughs> nagle się drze. Dobra, mam nadzieję, że nikt nie zauważy braku tego gościa. A teraz tego kusznika spróbujemy udusić. Zobaczymy w końcu, jak się dusi. No i się udało. Uduszony. Chyba pierwsza udana próba uduszenia kogoś. Myślę, żeby Haroldem Silnym przejść tutaj i z dachu łukiem zabić tych kuszników. Żeby się to udało, to trzeba byłoby tych zabić. Tak, żeby oni nie usłyszeli. Możemy spróbować. Okej, obok tego przejdziemy. Spróbujemy tego udusić może. Nie, nie, no i bieg. Nie rozumiem swojej myszki. Czasem jak naciskam raz, jak kliknę raz myszką, to czasem ona bierze to jako dwa kliknięcia.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
I cóż, biegnie mój. No i kompan biegnie. Okej, nawet nie zdążysz wystrzelić. Okej, następny. Poczekajmy trochę.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra. Bierzemy wiadomości. Czyli to też było zbędne. No tak, usłyszał to. Kolejny wieśniak, na którym znęcał się szeryf. Napis na dybach powiada, że musi być wystawiony na widok publiczny jeszcze przed jeden tydzień, o ile Robin tego nie zmieni. No, powiem ci szczerze, że Robin tego nie zmieni, bo jego tutaj nie ma. I niepotrzebnie teraz wyszedłem braciszkiem, ponieważ tutaj ktoś idzie. Lepiej, żeby on nie zauważył. No tak, ale ten zauważył braciszka. Dobra, coś mu się przewidziało. Coś ci się tylko przewidziało. No, teraz mnie zobaczy. To chodź już lepiej. Dobra, teraz spróbujemy braciszkiem go.
Żołnierze się zbliżą. Wyspowiadałeś się, synu?
Dobra, no i Will.
Zgrzeszam cię. Mów, kim jesteś!
Dobra, może spróbujemy go udusić.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dobra. I teraz weźmiemy tych na górze.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No.
Dopadnę cię!
Jak wysoko cenisz swoją
No, on będzie strzelał przez bramę.
Tego to szybko nie zobaczymy.
Uda mu się to? O, uda mu się, dobra, ustaw tarczę. No, Jezus, zginiesz zaraz.
Stój, bo strzelam!
Dobra, teraz szybciutko. O Boże, biegną. Fuck.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Okej, wszystkich budzą. Ale pogrom.
Tego to szybko nie zobaczymy.
Okej, mnóstwo kuszników.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No co robisz?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Bierz go. Dobra, uciekaj, uciekaj lepiej.
Mów, kim jesteś?
Fuck. I koniczynka poszła się rąbać.
Na służbie się nie
Ech, dobra, ludziska, my będziemy kontynuować w następnym odcinku. Cóż, teraz wszyscy pewnie się obudzą, ale spróbujemy zmienić to Lady Marian. Więc ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie. No i cześć na razie. Trzymajcie się, ludziska.